Przymus czytania lektur szkolnych raczej nie zaszczepił w nas miłości do sięgania po książkę. Jeżeli spojrzymy na osoby, które osiągnęły szeroko pojęty sukces, są to osoby, które po książkę sięgają. Pytanie, jakie tytuły wybierać? Dzisiaj przedstawię Ci 5 książek, które zmieniły moje myślenie, ale nie tylko moje. Zapraszam.
Chcesz przenieść swoją karierę na wyższy poziom? Nieważne, czy pracujesz na etacie, czy jesteś przedsiębiorcą. Świetnie trafiłeś. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast.
5 książek, które zmieniły moje myślenie. Ja do książek zacząłem sięgać stosunkowo późno, bo dopiero około 23 roku życia na studiach. Dlaczego to zrobiłem? Ano dlatego, że mój dobry kolega z ławki studenckiej zaczął się jakoś tak ładniej wysławiać, jakoś lepiej mi się z nim rozmawiało. Zacząłem się zastanawiać, co jest tego powodem, a on powiedział, że po prostu zaczął czytać książki. Stwierdziłem, że też tak chcę, no i poprzeglądałem, porozglądałem się, żeby znaleźć jakieś ciekawe pozycje. W momencie, gdy to do Ciebie nagrywam, przeczytałem w życiu około 70-80 książek. Nie jest to jakiś bardzo wybitny wynik, natomiast myślę, że przed śmiercią do 1000 uda mi się dojść. Jakie książki do tej pory najbardziej wpłynęły na moje myślenie? Zacznijmy od pozycji numer 1. Pozycji, na którą trafiłem dzięki Michałowi Szafrańskiemu z bloga Jak oszczędzać pieniądze. I była to pozycja, od której zaczęło się moje myślenie o przedsiębiorczości. Dla osób, które słuchają mnie po raz pierwszy, prowadzę od ponad 2 lat firmę szkoleniową, głównie zdalnie szkoląc ludzi z obsługi programu Excel. Biznes oparty o kursy online i szkolenia korporacyjne. Książka ta to MJ DeMarco o tytule Fastlane. O co w tej książce chodzi? MJ DeMarco podzielił ludzi na 3 grupy. Chodnikowców, osoby, które korzystają z wolnego pasa i osoby, które korzystają z szybkiego pasa. Chodnikowcy według MJ DeMarco to są osoby, które żyją z dnia na dzień, które mają bardzo duże ryzyko finansowe. To znaczy bardzo często są to osoby, które są mocno zakredytowane, które są w stanie praktycznie tracąc pracę wylądować już na chodniku. I tu nie chodzi o to, że to są zawsze biedne osoby, bo to mogą być też osoby bogate. Tutaj istotną metryką jest mierzenie sobie swoich kosztów życia do swoich przychodów. No bo można być dobrze zarabiającym piłkarzem, który zarabia załóżmy, nie wiem, 20 milionów euro miesięcznie, ale co miesiąc kupować jakieś drogie samochody, drogie zegarki, robić dobre imprezy, no i tym samym przehulać te 20 milionów miesięcznie i robić tak regularnie co miesiąc. Historia zna takie przypadki. Dobrym przykładem jest Mike Tyson, który zbankrutował, a był jednym z najlepiej opłacanych bokserów w historii.
A więc to są chodnikowcy. Drugi typ ludzi to wolny pas, czyli to są osoby, które pracują na etacie. I tutaj trochę nie zgadzam się z tym podejściem MJ DeMarco, który uważa, że osoby na etacie to też nie są osoby, które, jakby to ładniej politycznie powiedzieć, są super, tak po prostu kolokwialnie. Według MJ DeMarco liczy się tylko ten szybki pas, o tym za moment. Osoby z wolnego pasa to są osoby, które wierzą w emeryturę państwową, które sobie powoli na tę emeryturę odkładają, które prawdopodobnie mogą umrzeć albo zaraz przed emeryturą i jej nie doczekać, albo już na tej emeryturze w wieku 65-67 lat, no niestety nie móc się nią cieszyć z racji swojego stanu zdrowia. MJ DeMarco skłania się ku próbie wygenerowania swojej własnej emerytury. On tam podaje taki wiek emerytura przed 40 rokiem życia, właśnie po to, aby móc cieszyć się jeszcze czasem ze swoimi dziećmi czy ze swoimi młodymi wnukami, no bo w wieku 65 czy 70 lat tego zdrowia może nie być. A więc na samym końcu przychodzi czas na ten szybki pas i według niego ten szybki pas, czyli ten Fastlane tytułowy, to droga, która prowadzi do swojego własnego biznesu i rozwijania go w taki sposób, aby właśnie tę emeryturę sobie jak najszybciej wygenerować. Według niego szczęście składa się z trzech składowych: ze sprawności fizycznej, z wolności i z silnych związków rodzinnych. I teraz wolność dają pieniądze. Co on rozumie przez wolność? No jeżeli on wstanie rano i ma sobie ochotę lecieć na Karaiby, to wsiada w samolot i leci na Karaiby. I teraz może to osiągnąć tylko dzięki wysokim zarobkom, dzięki tej stabilności finansowej, tej niezależności finansowej. Sprawność fizyczna, no to jest coś, o co musi dbać. Znowu pieniądze mogą mu w tym pomóc, żeby kupować sobie lepsze jedzenie, żeby lepiej dbać o swoje zdrowie, no i też mieć przede wszystkim czas na to, aby o tą sprawność fizyczną dbać. No i silne związki rodzinne znowu. Tutaj również przydają się pieniądze. Dlaczego? No bo dzięki pieniądzom nie musimy siedzieć w pracy po, nie wiem, 16 godzin, możemy trochę więcej czasu spędzić z rodziną albo nawet wesprzeć ją finansowo. Nie z każdą tezą, która w tej książce przez MJ DeMarco została postawiona, się zgadzam, ale mocno ona wpłynęła właśnie na takie u mnie myślenie w stylu, no na etacie to będzie prawdopodobnie ciężko dojść do stanowiska dyrektorskiego, tym bardziej jak trochę już popracowałem w korporacji, bo pamiętam, jak czytałem tę książkę, to był czas, kiedy moja kariera dopiero się gdzieś tam rozwijała. Byłem chwilę przed awansem na pierwsze stanowisko menedżerskie i faktycznie ta książka mocno mi w głowie zamieszała. Osobiście polecam ją przeczytać. Dobrym odpowiednikiem tej książki, w mojej ocenie takiej polskiej książki, to jest książka Jakuba B. Bączka Zarobić milion idąc pod prąd. Widziałem dużo analogii w tej książce do właśnie książki MJ DeMarco, Fastlane. Kolejna książka bardziej związana z tematem produktywności to książka Cala Newporta, Praca głęboka, Deep Work. No, fenomenalna pozycja, zmieniła mocno moje podejście do pracy, szczególnie w XXI wieku, gdzie te social media u nas tutaj trochę nas angażują. Ja jestem też młodym człowiekiem, więc jestem zaznajomiony z tematami Facebooka, Instagrama i innych mediów społecznościowych. Deep Work Cala Newporta naprawdę tutaj pozwolił mi nieco świadomiej podejść do swojej pracy, podkręcić tę efektywność znacznie. A więc praca głęboka według Cala to najważniejsza umiejętność XXI wieku. Umiejętność skupiania się, umiejętność właśnie wejścia w taką pracę głęboką. Czym jest ta praca głęboka? To jest taki stan flow. Nagle wszystko dookoła nas znika, jesteśmy tylko my i praca i jesteśmy w tym ciągu myślowym, kiedy wykonujemy nasze zadania. Na pewno zdarzyło Ci się w takie flow wejść, kiedy jesteś w 100% skupiony tylko na tym, co robisz i nic Cię nie rozprasza. Wejście w taki stan nie jest łatwe, natomiast jak już w nim jesteśmy, łatwo się z niego wyciągnąć właśnie jakimiś powiadomieniami. I teraz według Cala przewagę w XXI wieku będą miały trzy grupy. Te osoby, które potrafią dobrze i kreatywnie pracować z technologią i maszynami, no i to by się czytało, patrząc na to, w którą stronę świat idzie. Te, które są najlepsze w swoim obszarze, no bo osoby najlepsze w swoim obszarze zawsze będą potrzebne, nie każdy zawód da się zastąpić technologią. No i ostatnia grupa to osoby, które mają duży kapitał. Duży kapitał to jest coś, co jest pożądane w wielu przestrzeniach. I teraz, żeby radzić sobie dobrze w tym naszym nowym świecie, tym świecie w XXI wieku, potrzebna jest umiejętność szybkiego uczenia się. To jest umiejętność kluczowa. A dodatkowo, żeby się szybko uczyć, trzeba umieć się skupić. I teraz ciekawostka. Osoby, z którymi dane mi było pracować, często właśnie mówiły mi, że szybko się uczę. I teraz patrząc na to, co się u mnie dzieje w życiu przez ostatnie 5 lat, jak szybko z etatu, przez menadżera, przez starszych specjalistów przeszedłem do firmy, która właściwie rok do roku rośnie razy 2, to szybkie uczenie to byłoby coś, pod czym bym się podpisywał. Pewnie są osoby, które uczą się ode mnie szybciej, natomiast obiektywnie uważam, że ja faktycznie szybko się uczę. I uważam, że to szybkie uczenie się jest w mojej branży, w moim biznesie, w mojej karierze bardzo kluczowe. No i druga taka istotna sprawa, dostarczanie rzeczy na światowej jakości poziomie, jeżeli chodzi o po pierwsze jakość tych produktów, czyli światowej jakości poziomie jakości, <laughs> światowej jakości poziomie szybkości, czyli to muszą być super rzeczy i dostarczone stosunkowo szybko. I to znowu, patrząc na to, co ja robię i jak chcę stawiać biznes, chciałem od początku, żeby mój biznes był czymś premium. Jeżeli podejmuję się jakiejś współpracy, jeżeli pracowałem na etacie, dostarczałem jakieś rozwiązania, starałem się, żeby były one dostarczone na czas Jestem osobą dość zorganizowaną i starałem się, żeby były dostarczone na najwyższej możliwej jakości, więc pod tym również mógłbym się podpisać. Pewnie znowu są osoby, które potrafią coś dostarczyć lepiej i szybciej, natomiast ja robię to na takim poziomie, na jakim w tym momencie jestem w stanie maksymalnie. Nie mam czegoś takiego, że a to tutaj zrobimy tylko 30% możliwości, więc uważam, że naprawdę ten tutaj Cal, dwie fajne rady, które w mojej ocenie, patrząc długoterminowo wstecz, mają zastosowanie. I teraz 4 kroki, aby trzymać się wysokiej wydajności pracy. Przede wszystkim trzeba się skupić na pracy. Robimy to, co najważniejsze. Mierzymy rezultaty tej naszej pracy, żeby to nie było takie, a dobra, to teraz wydaje mi się, że pracuję. Prezentujmy sobie te wyniki wizualnie, abyśmy wiedzieli, w którą stronę idziemy. Dobrze się jest przed kimś zobowiązać. Jeżeli zobowiążemy się przed kimś, będzie nam po prostu łatwiej dowieść nasze rezultaty. No i przede wszystkim warto odpoczywać. Zmęczony umysł niestety trudniej wchodzi w ten stan flow. Wypoczęci będziemy pracowali efektywniej. Zaprzyjaźnijmy się z nudą. O co chodzi z zaprzyjaźnieniem się z nudą? Praca jest istotna, ale warto też odpocząć. I tu nie chodzi o to, żeby z pracy przełączyć się w rozrywkę. Chodzi o to, aby usiąść i po prostu się trochę ponudzić, aby dać umysłowi podsuwać nam pomysły. W momencie, gdy korzystamy z rozrywki, co prawda nie pracujemy, ale nasz umysł jest zajęty. Chodzi o to, aby po prostu usiąść i popatrzeć w okno. Albo przejść się po lesie na spacer. Nawet bez słuchawek w uszach. Po prostu iść i się nudzić. W XXI wieku jest to trudne, bo zaraz tutaj, a tu telefon, tu jakiś Instagram, tu jakiś SMS, Messenger, może do kogoś zadzwonię, może książki posłucham. No uważam, że to też jest fajna sprawa. Ostatnio to praktykuję i ciekawe pomysły przychodzą mi do głowy, które regularnie muszę notować. Mam naprawdę fajnych kilka pomysłów, więc to jest coś, co sobie przypomniałem właśnie czytając książkę Cala Newporta. Zaplanuj, kiedy używasz sieci, aby się nie odciągać. To się mocno właśnie wiąże z tą nudą. Zaplanuj, że używasz internetu przez tam jakiś określony czas w ciągu dnia, po to, żeby mieć właśnie przestrzeń na nudę. Porzuć media społecznościowe. Kolejna rada od Cala. Zastanów się, kiedy korzystasz z tych mediów. Zastanów się, po co z nich korzystasz, bo to może pomóc ci po prostu z nich zrezygnować. Jeżeli sam zobaczysz, że w sumie to one faktycznie cię wciągają i non-stop sięgasz po telefon, łatwiej będzie ci po prostu to odrzucić. Wybierz sobie też media, z których korzystasz. Może nie chcesz korzystać z wszystkich. Mamy dziś dużo kanałów, jakiś ostatnio wyszedł TikTok, no może nie ostatnio, Facebook, Instagram, LinkedIn, ostatnio jeszcze jakiś Apple'owy Clubhouse, coś takiego nowego się pojawia, a więc tych mediów jest coraz więcej. Zastanówmy się, czy z wszystkich chcemy korzystać. Kolejna duża rada, eliminuj czas bez skupienia, czyli z jednej strony nudź się, ale to jest czas, w którym tak naprawdę jesteś skupiony na tym, żeby się nudzić. Zaplanuj pracę. Chodzi o to, aby nie było w twojej pracy przerw na takie, ok, nie mam co robić, to sięgnę na przykład po telefon albo zobaczę, czy ktoś nie wysłał mi SMS-a.
Planowanie w mojej ocenie naprawdę daje wolność. Dlaczego? Bo możemy skoszykować te nasze zadania, możemy zobaczyć, co nas czeka i zrobić tę pracę, a potem po prostu cieszyć się albo nudą, albo czasem z rodziną, albo poświęcić swój czas na rozrywkę. Natomiast jeżeli siedzimy przed komputerem na przykład 8-12 godzin i pracujemy, no to tu jakieś media społecznościowe, tu inne rzeczy i okazuje się, że właściwie to siedzieliśmy 8 godzin, ale zrobilibyśmy tę pracę w 2 godziny. Trzeba mieć też odwagę, żeby się do tego przed sobą przyznać. Mnie też zdarzają się takie dni, no takie jest życie. To jest prawo bodajże, nie pamiętam, czy dobrze powiem nazwisko, ale chyba Perkinsa się nazywa, że praca zawsze zajmie tyle czasu, ile jest na nią przeznaczone. Czyli jeżeli na pracę mamy 8 godzin, no to 8 godzin będziemy pracować, ale moglibyśmy pewnie też dwie. Zrobić to w dwie, są takie przypadki. Korzystaj z trybu samolotowego, no i oceniaj jakość swoich aktywności, wybieraj tylko te, które faktycznie musisz zrobić, czyli odcinaj rzeczy niepotrzebne. To jest też bardzo, bardzo fajna rada, bo planowanie to jest w zasadzie sztuka wybierania tego, co zrobimy, kosztem tego, czego nie zrobimy, czyli sztuka odrzucania. Kolejna pozycja, Głaskologia, Miłosz Brzeziński, czyli tutaj książka bardziej związana z relacjami międzyludzkimi. W dużym skrócie opowiem, o co w tej książce chodzi. Ona jest bardzo podobna znowu w mojej ocenie do książki Gary'ego Vaynerchuka Ekonomia Wdzięczności. Widzę tutaj połączenia. Chodzi o to, żeby być dobrym dla ludzi. Każdy z nas mamy, że tak powiem, kubki z czekoladą nad głową. I teraz jeżeli jesteś dla żony dobry, przykład kubka ty i żona, jesteś dla żony cały czas dobry i do tego kubka wlewasz jej czekoladę, no nie wiem, kupujesz jej kwiaty, zabierasz ją gdzieś na jakąś kolację, pomagasz jej tam w pracach domowych, no to masz ten u niej, jak się to ładnie mówi, tej czekolady nalane. Teraz w momencie, kiedy przyjdziesz na przykład zmęczony z pracy i chcesz usiąść przed telewizorem, a ona gotuje w tym momencie obiad i jeszcze dzieci krzyczą, no to prawdopodobnie w zależności od tego, ile tej czekolady nalałeś, wytrzymasz przed tym telewizorem pół godziny, może godzinę, żona się nie odezwie. Natomiast gdybyś nie był dla niej miły przez ostatnie na przykład 2 tygodnie i przyszedł z tej samej pracy, usiadł na tej samej sofie i włączył telewizor, a nie miał tej czekolady u niej nalane, czyli nie miał tych zasług u niej zrobionych wcześniej, prawdopodobnie nie zdążyłbyś usiąść i już byś usłyszał, chodź mi pomóc i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Albo wypowiedziane oczywiście w odpowiedniej intonacji, prawdopodobnie odpowiednio głośnej intonacji. A więc o tym jest ta książka, właśnie o takim byciu dobrym dla innych, o takim wspieraniu się, motywowaniu się, pozytywnym wpływie na innych, ale też dzięki temu na siebie, bo co robimy innym, to na podświadomość naszą to wpływa. No i ta książka, która z moich opowieści wygląda na to, że jest taką raczej miękką książką, o dziwo jest oparta na badaniach, czyli tam jest dużo takich insightów, co jest źródłem tych badań i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem bardzo Fajna pozycja, którą warto przeczytać. Jak przestać się martwić i zacząć żyć? Książka Dale'a Carnegie'ego. Bardzo fajna pozycja, jeżeli masz problem z tym, co się za chwilę stanie, albo co kto powie i tak dalej. Warto tę książkę przeczytać. Trąci podejściem stoicyzmu, czyli kilka rad z tej książki. Nie trać czasu na myślenie o rzeczach, na które nie masz wpływu. Czyli jeżeli na coś nie masz wpływu, po co o tym myśleć, skoro i tak tego nie zmienisz. Jeżeli się martwisz, to zastanów się, co najgorszego może się stać. Czasami właśnie jak odpowiesz sobie na pytanie, co najgorszego może się stać, zbijesz sobie ten twój strach. Stwierdzisz, że w sumie to nic złego się nie stanie, nawet jeżeli stanie się ten najczarniejszy scenariusz. Nie patrz wstecz ani do przodu, skup się na tu i teraz. To jest znowu fajna nauka, która też wynika na przykład z filmu Siła Spokoju. Polecam ten film, fenomenalny. Chodzi o to, że nasz mózg nie bardzo radzi sobie z teraźniejszością. My zazwyczaj mamy taką tendencję do wybiegania w przód, co się zaraz stanie, albo do myślenia o tym, co było. I na tej podstawie staramy się przyszłość przewidzieć. Natomiast bycie tu i teraz, słuchanie, co się dzieje dookoła nas, to jest coś, co faktycznie pozwala przestać się martwić. No jeżeli jesteśmy tu i teraz, to nie myślimy o przyszłości, a to zazwyczaj przyszłość powoduje u nas zmartwienie. Zmartwienie niszczy też nasze zdrowie. To się wiąże z poziomem stresu, kortyzolem i tak dalej. Nie wchodzimy głębiej w to, ale w dużym skrócie martwiąc się, no niszczymy swoje zdrowie. Martwienie się i bycie nieszczęśliwym jest spowodowane zbyt małą ilością zajęć. To jest punkt, który mi się bardzo podoba, który czasem mój tata mówi, <laughs> martwisz się, <laughs> bo nie masz co robić, ci się nudzi. I swoją drogą coś w tym jest. Praktykowałem coś takiego, jak martwiłem się na przykład, zastanawiałem się, jak mi pójdą szkolenia po angielsku, bo chwilę ich nie robiłem. Sytuacja sprzed jakichś półtorej roku, po prostu zająłem się pracą. Zająłem swój umysł czymś. To niekoniecznie musi być praca, to może być przecież też rozrywka, rozmowa, jakieś wyjście z kimś. Chodzi o to, żeby nie mieć tej przestrzeni właśnie na zastanawianie się, co się zaraz stanie. Nie przejmujmy się drobiazgami. Są rzeczy, którymi się martwimy, ale to jest, jak spojrzymy na to obiektywnie, to są totalne szczegóły. Nie róbmy tego, bo nie ma znowu to sensu. To się mocno też wiąże z rzeczami, na które nie mamy wpływu. Po co się martwić czymś, na co nie mamy wpływu? Jeśli możesz coś zmienić, to to zmień. A jeżeli nie możesz czegoś zmienić, to się po prostu z tym pogódź. Kolejne bardzo mądre zdanie z tej książki. Staraj się pomagać innym, sprawiaj, aby oni się uśmiechnęli. Coś, co jest nawiązaniem do poprzedniej pozycji Miłosza Brzezińskiego. Bądź codziennie wdzięczny. Rano albo wieczorem. Ja zazwyczaj w swoim dzienniku wieczorem piszę takie jedno zdanie, za co jestem wdzięczny i to pozwala docenić tą naszą właśnie codzienność, to bycie tu i teraz, jaki wspaniały dzień był za nami, to, że żyjemy, że oddychamy, korzystamy z tego cudu życia, codziennie z kimś rozmawiamy, kogoś mijamy, nawet w domu, jeżeli jesteśmy zamknięci, w momencie, gdy to nagrywam, jest taka dość nieciekawa sytuacja na świecie. Natomiast bądźmy wdzięczni. Codziennie jest coś, za co możemy być wdzięczni. Pamiętajmy też o tym, że ludzie zawsze będą nas krytykować, a więc warto robić po prostu to, co uważamy, że trzeba zrobić. Nie da się dogodzić wszystkim, no nie jesteśmy zupą pomidorową, żeby wszyscy nas lubili. A więc to dosłownie kilka rad z tej książki. Polecam przeczytać, bo naprawdę w moim życiu dużo zmieniła, właśnie jeżeli chodzi o martwienie się.
Kolejna pozycja to Mit przedsiębiorczości, z angielskiego E-Myth. Napisał ją Michael Gerber. Kilka takich fajnych insightów z tej pozycji. Fajna pozycja przede wszystkim dla osób, które myślą o swojej działalności, o swojej firmie, bo świetnie czują się w roli specjalisty, czyli na przykład tak jak ja kiedyś byłem świetnym gościem od Excela, tym, który siedział na pierwszej linii frontu, myślę, a założę firmę, będzie fajnie. Ta książka mocno właśnie pokazuje, co to znaczy prowadzić firmę. I teraz prowadzenie firmy to właśnie nie to samo, co praca w niej. To są dwie różne sprawy. Każdy, kto prowadzi swój biznes, jest trzema osobami w jednej. Jest przedsiębiorcą, jest menadżerem i jest specjalistą, czyli takim rzemieślnikiem. I teraz dojrzała firma, czyli taka, która jest już na fajnym, ciekawym etapie, operuje na szerszej perspektywie przedsiębiorcy, a nie na perspektywie specjalisty. A więc przedsiębiorca to jest osoba, która dba o to, aby problemy były rozwiązane, a specjalista to jest ten, który fizycznie sprawia, że one są rozwiązane swoimi rękami, czyli wykonuje te zadania. A więc perspektywa przedsiębiorcy jest znacznie szersza niż perspektywa specjalisty. Zresztą jeżeli pracujesz na etacie, to wiesz, że czasami są zmiany w firmie, których ty nie rozumiesz, których i ja nie rozumiałem, bo ktoś na górze tak zarządził i on ma szerszą perspektywę. Właśnie o tą perspektywę chodzi. Dokumentacja procesów jest konieczna, żeby była powtarzalność w firmie, a ta powtarzalność pozwala na rozwój. Bo jeżeli mamy ułożone procesy, to możemy zobaczyć, jak poprzestawiać te kafelki, żeby mogło to działać lepiej. Firmy organizują się wokół ludzi, a nie wokół odpowiedzialności i obowiązków. I to jest też ciekawe, jeżeli spojrzymy na takich gigantów jak Apple, które było zorientowane koło, wypadło mi nazwisko tego pana z głowy, natomiast dobrze pamiętam nazwisko właściciela Microsoftu, byłego już właściciela Microsoftu, Billa Gatesa. Koło niego została zorientowana tutaj firma. Jeżeli spojrzymy na duże firmy, to zobaczymy, że zawsze za dużymi firmami stoi jakieś duże nazwisko. Potem mamy bez schematu organizacji, wszystko zależy od szczęścia i to jest też moim zdaniem bardzo mądra rzecz, czyli jeżeli nie mamy poukładanych kafelków w firmie, to w zasadzie to, czy się uda, czy nie, to jest fart. No bo nie mamy odtwarzalności bez schematu organizacyjnego. Jeżeli nie wiemy, co jak działa, to skąd możemy odtwarzać te czynności po raz kolejny i skąd możemy wiedzieć, że to, co zrobiliśmy, działa, skoro zrobiliśmy to tylko raz? Nie wiemy potem, jak to powtórzyć. Po wprowadzeniu zmian w firmie trzeba zobaczyć, czy te zmiany działają, a jeżeli nie działają, to się z nich wycofać. I to jest kolejna rzecz, o której warto pamiętać, że to, czy wprowadzamy jakąś zmianę do swojego życia czy do swojej firmy, to nie znaczy, że ona jest stała. Być może ta zmiana była zła, więc trzeba zrobić krok do tyłu. Pracownicy chcą, żeby szef stworzył jasny schemat działania firmy, żeby wiedzieli, co robić. I teraz znowu pytanie, czy chcesz pracować w firmie, do której przychodzisz i ktoś ci mówi po prostu pracuj, czy chcesz przyjść do firmy, w której ktoś ci mówi, dobra, to jest twój zakres obowiązków, to są twoje procesy, będziesz się opiekował tym, tym, tym i tym, to wpływa na to, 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 na to, na to, bo tak jest ta firma zorganizowana. No łatwiej jest w tej drugiej rzeczywistości sobie poradzić, a więc to jest taki, bym powiedział, dalszy etap tej przedsiębiorczości, natomiast najważniejsza nauka taka dla osób, które dopiero myślą o swojej działalności z tej książki, to to, że bycie specjalistą to jest coś zupełnie innego niż bycie przedsiębiorcą i w tej książce jest to ładnie opisane.
I to byłaby pozycja numer 5. Z tych takich najistotniejszych książek. Mam jeszcze takie dwie ciekawe propozycje, którą ostatnio czytałem, Alfie Kohn, Wychowanie bez nagród i kar, natomiast o tej książce dużo więcej nie będę mówił. Ona pozwala lepiej zrozumieć siebie i lepiej wychowywać dzieci, lepiej zrozumieć, o co chodzi w wychowaniu dzieci. Polecam Alfie Kohn, Wychowanie bez nagród i kar. No i 7 nawyków skutecznego działania, o których nie mógłbym nie wspomnieć. To jest 42 odcinek podcastu Excellent Work. Na pewno będzie tutaj podlinkowany, zachęcam Cię do tego, abyś posłuchał. Tak się zresztą nazywa, 7 nawyków skutecznego działania. Ja oczywiście nie opisałem wszystkich rzeczy, które są w tej książce. Postarałem się zrobić to tak, aby nie robić tak zwanych spoilerów, czyli żebyście mogli sobie sami przejść przez te pozycje, ale byli nimi zaciekawieni. Przypomnę, jakie to były pozycje: MJ DeMarco Fastlane, Deep Work Cala Newporta, Głaskologia Miłosza Brzezińskiego, Jak przestać się martwić i zacząć żyć Dale'a Carnegie'ego i Mit przedsiębiorczości Michaela Gerbera. A także jako taki bonus i dodatkowa pozycja Alfie Kohn, Wychowanie bez nagród i kar, coś bardziej dla psychologii. No i 42 odcinek Excellent Work Podcast, 7 nawyków skutecznego działania, to jest też odcinek poświęcony bardzo fajnej pozycji Stephena Coveya. Polecam, bardzo fajna książka, która też dużo mi dała w materii efektywności zawodowej. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zachęcam Cię do tego, abyś tym razem podzielił się nim po prostu w mediach społecznościowych i mnie w nich oznaczył. A więc do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. Trzymaj się, hej.